Cześć, jestem CFK, a to jest ogólny przegląd, co nowego dodano w Minecraft 1.2. Pierwszą rzeczą, którą wam pokażę, to oceloty. Aby je oswoić, trzeba mieć w ręce rybę i muszą one podejść. Są one bardzo płochliwe, więc trzeba uważać. Udało nam się. Tak wygląda kot. Są jeszcze czarne i rude. Drugą rzeczą jest kładzenie schodów do góry nogami. To wygląda tak. Tak to teraz wygląda. Można też normalnie je kłaść. Tak można robić z każdymi schodami. Drugą rzeczą jest nowy mob. Żeby go stworzyć, robimy tak, jak tutaj zrobię. I kładziemy na górę głowę dyni. I tak powstaje on. Włączymy teraz easy. Gdy stworzymy zombie, będzie on je zabijał oraz inne stworzenia, które będą nas atakować. Następną rzeczą są nowe drzewa i biomy, czyli dżungla. Aby stworzyć takie drzewa jak w dżungli, kładziemy tutaj nasiono i klikamy prawym. I tak powstaje to drzewo, a żeby zrobić ogromne, to robimy z 4 i klikamy. I tak się tworzy. Kolejną rzeczą jest Fire Charge. Tutaj strzela on ogniem, jak widać, i się pali wszystko. Teraz zmieniono funkcję dispenserów. Mogą one po naciśnięciu tworzyć moby. I tak to działa. Oraz dodano opcję, że zombie atakują wioski, atakują ludzi i do tego dodano te nowe moby. Że mają one chronić.
Kolejną rzeczą są nowe fiolki. Dają one expa. Tak łatwiej będzie nabijać levele. Ostatnią rzeczą, którą wam dzisiaj pokażę, to fajne. Od teraz będzie można po nich chodzić. Jak tutaj widać. A, i zapomniałem powiedzieć jeszcze jedna rzecz. Jeszcze dodano lampki. One tak działają, tak wyglądają. Niestety, ale jeszcze nie wiem, jak je craftować. Jak się dowiem, to wam powiem. No i tak to wygląda. To będzie na tyle. Subskrybujcie, komentujcie. Cześć.